Ruszcie się, chcę już zobaczyć, ile kliknięć ma nasz filmik!
Tak, ledwo mogłam zasnąć, taka byłam podekscytowana. Tylko milion kliknięć i jedziemy na obóz na mroczną plażę.
Założę się, że mamy już ze 150 tysięcy.
Obejrzało go tylko 6 osób?
To jest niemożliwe. Wczoraj już ktoś kliknął, a nas jest 6.
O, ja jeszcze go nie widziałam. Co? Zajęta byłam. Myślicie, że te pory same się zamknęły?
Nie, to nie do wiary.
Och, lalki, tak mi przykro.
Dajcie spokój, nie możemy się poddać.
Na stronie podali, że termin mija o 3:00. To koniec.
To nie koniec. Wy podniosłyście mnie na duchu, gdy myślałam, że to koniec. A teraz ja, jako ukochana, a tym bardziej śliczna liderka, zrobię z wami to samo. Nie teraz, Gulio, jestem natchniona. Na zajęciach z mrokonomiki uczyli nas metod marketingu i sposobów podkręcania. Są sposoby na to, by wywindować nasz filmik. Zaufajcie mi. Uczniowie Straszyceum, wasz strach skład potrzebuje pomocy!
Obejrzyjcie nasz filmik!
Powiedzcie znajomym!
Cóż, to nie podziałało.
Nie teraz, Gulio. Franki, rób swoje.
Jasne!
Tylko 15 więcej? Przy tej częstotliwości będziemy miały milion kliknięć za milion lat!
O, będę już za stara, żeby jechać na mroczną plażę.
To wszystko nie działa, Kleo. Co teraz zrobimy? Kończy nam się czas.
No myślę.
O, już mam! Poczekamy do nocy z pełnią księżyca i wtedy ja wezmę i... Nie mam.
Co by sprowokowało ludzi do obejrzenia go i rozesłania? O mój stworze, o co chodzi? Umiesz to zrobić? Dasz nasz filmik na główną stronę StrachTube'a?
Poważnie mówisz, że za każdym razem, gdy ktoś kliknie na filmik, to będzie mógł rozesłać go wszystkim ze swojej książki adresowej? Niesamowite!
Gulio, to totalnie genialne. Czemu wcześniej nie mówiłaś?
Gulio, to działa!
O, nie wierzę, naprawdę nam się uda.
Tak, już blisko!
Czemu nie idzie?
Każdy upiór w naszej szkole da się zjeść żywcem za miejsce w moim składzie. Nie może zabraknąć kwestionariuszy. 3000 powinny wystarczyć. Zapisałaś to? I nikt nie może na mnie patrzeć. No chyba że z uwielbieniem. Wszyscy oddajcie mi pokłon.
Co? Nie rozumiem. Może byłam dla nich zbyt szorstka. Myślałam, że muszę rządzić twardą ręką, być hardym przywódcą. Ale chyba się myliłam. Następnym razem będę inna. Jeśli w ogóle będzie następny raz.
Gulio, pomysł! Ja mogę zrekrutować ludzi i odbudować skład dla Cleo. Ja wiem, wszyscy myślą, że ona jest totalną perfekcjonistką, ale taka była stara Cleo. Spójrz na nią, zmieniła się.
Ten skład to moje dziedzictwo. Moje wszystko.
Wstąpicie do drużyny potworniarek? Mamy wolne miejsca! <laughs> No tak. Hej, Laguno!
Skarbie, jestem w drużynie pływackiej. Zostałam kapitanem. Nie mogę się doczekać waszego dopingu.
Zmieniłaś już zdanie co do pójścia ze mną na tańce?
Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak?
Tak! Dobra zgoda niech będzie.
A, rozpalona!
Powiedziałaś tak Rosowi Palonemu?
Wymęczył mnie, ale porażka.
A z kim chciałaś pójść?
Nie wiem, z kimś wyjątkowym. Miłym. Wysportowanym. Z kimś takim jak...
Hej, jak leci?
Hej, Claude. Z kimś takim jak...
Claude!
Claude Wolf? Nie, oprzytomnij, to brat Claudine.
No i?
No i znam go jeszcze zanim został udomowiony.
Ale go lubisz, prawda?
Tak, tak, lubię go, ale to byłoby zbyt skomplikowane. To tylko przyjaźń i nic tego nie zmieni.
Zmieni, gdy wstąpisz do potworniarek.
Serio?
Poważka! Staniesz się dla niego częścią zespołu.
Dobra, ale Cleo...
Odmieniona.
Dobra, wchodzę.
<laughs> Pomóc Cleo? Wybacz, łapę do tego nie przyłożę.
A zatem będziemy tylko ja, Draculora i Cleo.
To będzie komiczne, siostro.
Rety, moje młode życie towarzyskie umrze, zanim się narodziło.
Czekaj. Wilk szczyci się jednym. Lojalnością.
Claudino, jesteś najlepsza!
Cleo się zmieniła, tak?
Wiedziałam, że odzyskam moją drużynę i pomyśleć, że chciałam się zmienić.
Czekaj, co?
Wasze priorytety. Treningi co dzień, noc, w weekendy, 8 dni w tygodniu. Powiedziałaś im to tak?
Cóż, tego nigdy tak...
Cudownie. Zaczynamy o 6 rano. Jeszcze raz, od początku. Jesteśmy zbyt perfekcyjne. Tylko 3 najlepsze drużyny dostaną się na prestiżowy wiosenny obóz potworniarek na mrocznej plaży. A stamtąd już prosto do potworniarskich mistrzostw. Nic nas, Franki! A raczej nasze słabe ogniwo.
Widzisz? Wymachnęłam, zanim się zamachnęłam, a powinnam się zamachnąć, zanim cię machnęłam.
Dość! Jeśli chcesz kiedykolwiek zakwalifikować się do składu, to musisz się wreszcie pozbierać do kupy. Gulio, przynieś mi coś do picia, dobrze?
A reszta ćwiczy dalej.
Daj mi swoją, a ja dam ci moją.
Po niej wyglądam niebiesko.
Ale ty jesteś niebieska. Hej, Franki, jak tam trening?
O, świetnie!
No, jasne.
Tak, jestem pewna, że Cleo nie jest wymagająca.
Ani despotyczna, ani arogancka.
Ani wredna, Ani kłótliwa.
Dobra, ale jest taka tylko dlatego, że chce, byśmy były najlepsze i zdobywały nagrody.
Siemka, Dilo!
Draculoro, wiesz, że pali ci się ramię, kolego?
Udajesz, że nie jesteś na mnie napalona, ale rozpali cię to, że pójdziesz ze mną na zagrzewającą potańcówkę. Au, uszczypnęłaś mnie!
Bo ty chyba śnisz, sądząc, że z tobą pójdę.
Chodźmy stąd, zanim bardziej ci się oberwie.
On jest taki wkurzający.
Ale dla mnie jest całkiem miły.
Fuj! Niech teraz mnie ktoś uszczypnie.
To było żałosne.
Żartujesz sobie? Ten układ był niesamowity!
Niesamowity to znacznie za mało. Na mrocznej plaży liczy się tylko perfekcja.
Masz rację, jak zwykle. Chcemy ci pokazać nowy układ, nad którym pracowałyśmy.
Dajcie mi S, dajcie mi P, potem A, D, A, J. Spadaj, spadaj! Odchodzimy! Co to jest? To jakiś kiepski żart?
To nie jest żart. Twoje znęcanie się nad nami dobiegło końca. Będziemy występowały w szkolnej superprodukcji Akademia Pana Kleszcza, tak jak wszystkie szkolne czadowe kociaki. <laughs> Powodzenia na mistrzostwach!
Ty nadal tutaj?
Jestem tu nowa i nikt nie bierze mnie na poważnie, poza tobą. I dlatego ja biorę na poważnie potworniarstwo, więc nigdzie się nie wybieram.
Ach, czemu tak długo?
Hej, skoro zostałam tylko ja jedna, to chyba skończył mi się okres próbny, co?
Dobra, dostałaś się do składu. Jej! Wylatujesz. Chodź, Gulio, musimy popracować nad ulotkami. Zrekrutujemy jakąś świeżą krew. Przesłuchania jutro rano. Jeszcze raz od początku. Wszystkie jesteście hańbą dla sztuki potworniarstwa. Od teraz będziecie dopingować każde odbywające się w szkole wydarzenie, dopóki nie udowodnicie mi, że się nadajecie. Głowa puchnie, szkoda lat, jeszcze ruch i będzie mat! Raz i dwa, dwa i trzy, w szachach mistrzem jesteś ty!
Motylek, żabka, kraul czy grzbiet, na dwie długości pobijemy ich wnet.
To złożone zagadnienie uderza prosto w jestestwo życia współczesnego postmodernistycznego potwora.
Argumentacja Straszyceum?
Wywód wasz to cienki myk, obalimy go wam w mig!
Jeszcze 7 sekund.
Straszyceum nigdy nie pokona nikt! Tak, tak, tak! Wsadzik albo hak!
Sędziowie z Mrocznej Plaży przybyli dziś, aby nas sprawdzić.
A, ktoś chce zwrócić twoją uwagę.
Rozpalony. Ignoruję. Naprawdę chciałabym, żeby Klot tu spojrzał.
Założę się, że jeśli zbudujemy potworamidę z tobą na czubku, to cię zauważy.
Lalki, nie jesteście jeszcze gotowe na...
Hej, juhu!
Krwawe kiełbaski! Bierzcie, póki gryzą!
Krew?
To było czadowe! Powinnaś widzieć swoją twarz. Bum! Totalna porażka. Pewnie już ktoś wrzucił z tego filmik na Strach Tube'a.
Jak ja mogę iść na zagrzewającą potańcówkę z takim przygłupem jak ty?
I nie idź. Pójdź ze mną.
Obiecałam już, że z nim pójdę.
Palony może ze mną pójść?
Tak, jasne, Clawd. To znaczy, a co tam?
I załatwione. U ciebie o 6:00.
Dobrze.
Więc idziesz na potańcówkę z moim bratem, co?
Co tam, Cleo? Wszystko gra?
Nie, nic nie gra. Zostałam ośmieszona i upokorzona. Moja reputacja najlepszego kapitana została zszargana. Nie wiem, czy mogłoby być gorzej.
Skontaktujemy się. Podpisano Krwawa Mary, Mroczna Plaża.
Tak. Ty też ją chcesz? Dawaj, Clawd, spróbuj!
Potwornie proste! Hej, siostrzyczko, coś cię ugryzło? Pchełki masz?
Jakbyś nie wiedział. Dlaczego zabierasz Drakulorę na potańcówkę?
Bo palony się napalił.
Dobra, Clawd, siadaj, waruj. Mała lekcja zasad. Moich przyjaciół trzymam tutaj, a rodzinę z daleka od nich. I tak ma pozostać, więc trzymaj się swojej budy. Jasne? To jedna z moich najlepszych przyjaciółek, więc jeśli zrobisz cokolwiek, cokolwiek, aby ją skrzywdzić, to przerobię cię na dywanik łazienkowy, czaisz?
Nie warcz tak, siostrzyczko. Jasne, że to fajna upiorzyca, ale znam Drakulorę od szczeniaka. Idziemy jako przyjaciele, słowo.
Obóz Mrocznej Plaży. Odezwiemy się.
Dziś wielki dzień, co, Cleo?
Wielki dzień? Czemu? Coś słyszałaś?
A miałam? Po prostu strasznie się cieszę z naszego pokazu.
Ach, tak, jasne. Nasz pokaz jej.
Wiem, że ostatnio nie byłyśmy najlepsze, ale dziś wieczorem damy czadu, zobaczysz. Nie założysz swojego stroju?
Jasne, właśnie chciałam to zrobić.
I o to chodzi, bo to się wie! Pamiętaj, że ja dopinguję cię!
Dlaczego nie masz na sobie stroju potworniarek?
Spytałam, czemu nie masz na sobie stroju potworniarek. Dziś jest pokaz, czy to cię nie elektryzuje?
Tak, oczywiście. Dzisiaj jest nasz wielki wieczór.
To jasne jak słońce! I musimy być perfekcyjne dla Cleo. Dobra, idź się przebrać. Idź, idź, idź po strój! <laughs>
Siemka!
Czy mogę o coś zapytać, jak upiór upiora? Dlaczego idziesz na potańcówkę z moim bratem? Czy powinnam coś wiedzieć?
Ależ nie! To nie jest dziwne, prawda? Mam taką nadzieję. Nie miałam na myśli...
Nie jest dziwne, ponieważ idziecie jako przyjaciele, tak?
<laughs> No oczywiście, że tak. Przyjaciele, krewniacy. Hej, czy to nowa obroża? Twarzowa?
Przyjaciele!
Ach, to zbyt ciężkie. To nie może już tak dłużej trwać. Wieczorem powiem Klodowi, co czuję.
Hej, nie powinnaś się szykować do pokazu?
Niby po co? Jak nie dostaniemy się na obóz na mrocznej plaży, to wszystko jest bez sensu.
Oj, daj spokój. Nie wiesz, póki się nie dowiesz, wiesz. Więc przestań się martwić i spróbuj się zabawić. Spójrz na to. <laughs> Zbierają pieniądze na drużynę piłkarską, to słuszny cel.
Cudownie. Hej, Gulio, tu Cleo. Są wieści?
Uwaga, zwłoki uczniowskie Straszyceum! Zaczynamy zagrzewającą potańcówkę!
Za chwilę zaczynamy.
Gdzie jest Cleo?
Nie opuściłaby takiego występu.
Już wiem, testuje nas, tak! Obóz na mrocznej plaży jest tuż, tuż i pewnie chce sprawdzić, czy umiemy sobie dać radę i czy jesteśmy gotowe na wszystko. Więc dalej, pokażmy jej, na co nas stać.
A teraz kapitan drużyny pływackiej, Laguna! Drużyna straszykarska, kapitan Claude Wolf!
Cleo udaje, że nie zwraca na nas uwagi. Tak daje nam do zrozumienia, że jesteśmy nudne. Rozkręćmy towarzystwo.
Hej, lalki, nie martwcie się tą małą wpadką. Jesteście coraz lepsze. Jestem pewna, że dacie czadu na obozie na mrocznej plaży.
Dzięki, Laguno. Hej, dlaczego z nim nie zatańczysz?
Uśmiecha się do ciebie.
Serio? Szkoda, że to takie skomplikowane.
Przyjaciele mogą ze sobą tańczyć. Spójrz choćby na Draculorę i Kloda. Jednak to dziwne.
Wiesz co? Jest coś, o czym chciałem ci powiedzieć.
Serio? Ja też? To mów.
Tak, a więc znamy się oboje od bardzo dawna, prawda? No i wiesz, jesteś przyjaciółką Clawdeen i nie chcę, żeby było dziwnie. Ale odkąd dołączyłaś do drużyny,
Tak? Już chyba wiem, do czego zmierzasz.
ty i ja staliśmy się dobrymi przyjaciółmi.
Tak? Jasne, będę twoją dziewczyną. O, przyjaciółmi? Tak, najlepszymi. A, muszę lecieć.
Poczekaj.
Mroczna plaża, nadciągamy. Zaproszenie anulowano?
I wszyscy razem.
No i jak mój brat?
Nie wiem.
Ty nie wiesz?
Nie.
Lalki, mamy problem. Szafka Kleo była tak otwarta, jak tu przyszłam.
To dziwne.
To nie jest najdziwniejsze. Spójrzcie na to.
Kleo zostawiła w szafce szminkę?
Ona nawet w sarkofagu nie dałaby się zamknąć bez szminki.
Musimy ją znaleźć.
Na pewno jest na siłowni albo w okolicy barku.
Czekajcie, wiem, gdzie jej szukać.
O mój stworze, jest gorzej niż myślałam. Nie sądziłam, że zobaczę Kleo w takim stanie.
Płaczącą?
Nie, sprzątającą.
Kleo, co ci się stało?
Powiem ci, co się stało, ty słabe ogniwo. A raczej wy, słabe ogniwa.
My?
Wy zaprzepaściłyście zaproszenia na obóz potworniarski.
Nie zaprosili nas?
Zawiodłyście mnie.
Kleo ma rację. Poza Franki żadna z nas nie dała z siebie wszystkiego. Wybacz nam, Kleo. Nie sprostałyśmy.
Lalki, co wy robicie?
To koniec.
Możemy się dostać na mroczną plażę.
O czym ty mówisz?
Co roku mroczna plaża wybiera jeden skład i daje mu dziką kartę.
Dziką kartę?
Skład, który zaliczy milion kliknięć na StrachTubie, dostaje automatycznie zaproszenie.
A ty skąd to wiesz?
Wie się różne takie. Napisali na stronie.
Nadal mamy szansę. Gulia może zrobić filmik, w którym my robimy czadowy doping i straszne wygibasy i potworamidy.
To znakomity pomysł. Poza dwoma słabymi punktami.
Jakimi?
Pierwszy. Termin upływa za 2 dni i nie ma szans, byśmy uzyskały milion kliknięć. Drugi. Jesteśmy do bani.
Cóż, ja się nie poddam. Skład, baczność!
To wymaga poświęcenia.
Jest.
Nie będzie łatwo.
To się wie.
Będę krzyczeć bardziej niż zwykle.
Też mi nowość.
Strach Squad!
Party never dies. Freaky chic and fly, Monster High. We're student bodies. We've got spirits, yes we do. We've got spirits, how about you? We've got spirits, yes we do. We've got spirits, how about you? We've got spirits, how about you? Monster High, Monster, Monster High.
Dobra, lalki, wszystko albo nic.
Raz, dwa, trzy, cztery! Mroczną plażę zdobędziemy! Strach Squad! Strach Squad! Hej! Strach Squad! Zostało tylko 999 999.
Monster, Monster High, Monster High, Monster, Monster High. Come on, don't be shy, Monster High. A party never dies. Monster High, Monster High, Monster, Monster High. Freaky chic and fly, Monster High. We're student bodies.
It's got me falling apart.